Siemanko, z tej strony Gabio95 i witam was w trzecim odcinku gry Jade Empire Special Edition, w którym to gramy sobie chińskim, azjatyckim, czy o może i w skrócie azjatyckim wojownikiem, w tym przypadku akurat wojowniczką, która będzie miała jakąś historię do opowiedzenia, może nawet jakaś legenda, coś takiego. W poprzednim odcinku zostaliśmy wysłani na plażę. Może zanim wejdziemy, szybko poopisuję, co się działo. A więc tak, zostaliśmy wysłani na plażę, bo zaatakowali wioskę bandyci. Gdy się okazało, znaczy gdy dotarliśmy, musieliśmy walczyć najpierw ze zwykłymi zbójami, później jeden z, czy tam w sumie ten kapitan statku wezwał duchy, a później sam wszedł na ląd, żeby nas zaatakować. Jednak tutaj cutscenka i przybycie mistrza Li sprawiły, że nie musieliśmy toczyć tej walki. A co do naszej historii, bo to jest na obecną chwilkę najważniejsze. Nasz mistrz Li był jednym z trzech braci i był strategiem. I to świetnym strategiem. I jeden z jego braci postanowił zaatakować wioskę naszej postaci i wybić cały lud, żeby coś tam osiągnąć. I od tego czasu duchy stały się bardziej niebezpieczne, bardziej się rozległy. No i my wybieramy się po amulet, który należy do naszego ludu, ale z racji, że jesteśmy jedyną osobą żywą z owego ludu, przynajmniej tak bym obstawił, więc w takim razie amulet zostanie nasz. I przed nami właśnie ten amulet, o, tutaj sobie leży, damy mu jeszcze chwilkę, niech sobie tam odpoczywa póki może. Prawdopodobnie ten amulet w jakiś sposób przyciąga może duchy, albo pomaga im się dostać na świat. Część duchów, które tutaj spotkamy, według informacji na drzwiach, może należeć do naszych przodków, naszego ludu, a inne po prostu przybyły po amulet i nie wszystkie duchy da się pokonać, czy tam powiedzmy zabić. W ten sposób niestety nie idzie, ale można je pokonać, rozproszyć i sprawić, aby przynajmniej na jakiś czas odeszły i zostawiły nas w spokoju. Także zobaczmy, co nasz filar, co nasz w sumie amulet ma nam do zaoferowania.
No i tak jak zostało powiedziane, przez ten amulet no troszeczkę sobie narobimy problemów. A może nie dokładnie przez sam amulet, ale z racji tego, że wkładamy do niego klejnoty, te klejnoty mogą przyciągnąć właśnie złe siły, dlatego nie dostaliśmy do niego dostępu wcześniej. No i rzeczywiście tak się stało, przywołaliśmy kilka duszków, w sumie 3, więc nie tak dużo. Więc amulet należał do naszych przodków, którzy wiedzieli, jak się nim posługiwać. No i to też będzie nasze przeznaczenie, żeby uwolnić świat, przynajmniej według mistrza, od duchów zmarłych, żeby oni nas nie nawiedzali.
Heavenly Wave. Leaping Tiger. Meet your.
A więc tak. Troszeczkę na pewno skróciłem, żebyście nie musieli oglądać nie wiadomo ile. Spotkaliśmy najpierw ducha, który był, wychodzi na to, dawnym mistrzem. No i niestety nie udało mi się z nim dogadać po dobroci. Zaatakował, więc stoczyliśmy walkę. Po tej walce nasza postać chyba zaczęła medytować, jak zrozumiałem.
Dobrze, no i stoczyliśmy walkę. Zaraz poczytamy zwoje. Stoczyliśmy walkę z tym mistrzem starym. Potem medytowaliśmy i odnaleźliśmy kolejnego ducha, który postanowił nauczyć nas, znaczy powiedział, że jesteśmy mniszką dusz, czyli osobą, powiedzmy pasterzem dusz takim, który będzie odprowadzał, jak dobrze zrozumiałem, ewentualnie jak się domyślam, który ma za zadanie odprowadzać dusze zmarłych, aby nie wracały na ziemię. I jeśli my zginiemy, to te dusze będą powracały, będzie ich coraz więcej, aż zawładną światem. No i postanowiła obdarować nas jedną z mocy, albo mocą ognia, albo mocą lodu. No i z racji tego, że przydałby mi się lód, wolałbym jednak lód, bo mógłbym wtedy sobie przymrozić przeciwnika i napieprzeć skaczącym tygrysem, czyli szybszym stylem. Niestety jestem fanem ognia i właśnie to wybrałem. Więc mimo, że może mi się nie przydać, może troszeczkę sobie utrudnię i troszeczkę sam sobie narobię problemów, to jednak taki był mój wybór. Teraz zajmiemy się tymi jeszcze dwoma zwojami i wejdziemy do tego wiru. Dobrze wiedzieć, że z duszami nie powinienem walczyć bronią. Za to tutaj niewiele się dowiedzieliśmy, coś było mówione ogólnikowo o duszach, ale tak naprawdę niewiele bardziej gdybania. A więc troszeczkę historia się jeszcze wyklarowała. Przede wszystkim cesarz, któremu udało się wygrać z suszą, tak bym to nazwał, przynajmniej chwilowo z braku słów, chciał tego dokonać poprzez przebłaganie takiej w sumie smoczycy wody, czyli wydaje mi się, że tego ducha, którego widzieliśmy wcześniej, ale mnisi dusz, czyli czciciele tego ducha wody, nasz lud czcił tą smoczą boginię, tą boginię wody i postanowili nie wpuszczać cesarza na przebłaganie smoczycy z racji tego, że ludzie nie powinni zmieniać takich właśnie rzeczy jak kontrola wody. Skoro to była susza, to była to rzecz naturalna i tak miało pozostać. No i mieli zorganizować, nasz mistrz, który był strategiem, miał zorganizować pokaz sił, ale troszeczkę to się wymknęło spod kontroli. Zaczęli się zabijać i ostatecznie mistrz uciekł razem z nami. No i mistrz Li nas zabrał i przyprowadził tutaj, no i szkolił. No i tak naprawdę taka jest cała nasza historia. A następnie dowiedzieliśmy się, gdyż wparował jeden z uczniów, że nasza przyjaciółka Gwiazda Zaranna Wychodziłoby, że została porwana. Przynajmniej tak by można było to zrozumieć, bo zaginęła. Byli widziani w wiosce ludzie Gao, a w jej pokoju niestety, ale był bałagan, jakby stoczyła walkę.
I couldn't believe it. He killed him with a single blow and laughed as this poor boy gasped his last.
A więc tak, jak widzieliśmy, Gao mniejszy, czyli ten pajac przydupas, znaczy no nie przydupas, ale ten pajac, który strzelił w focha jak bachor, zabił faceta, czy chłopaka, który chciał go powstrzymać i ciągnął worek. Szedł sobie dalej, przeszedł też koło tutaj zbrojowni Gujina, a Gujin go normalnie przepuścił, nie miał z tym problemu, bo nie wiedział, że kogoś Gao zabił. Przy okazji spotkaliśmy też wieśniaka, który powiedział nam, że od przybycia bandytów zniknęło z jego kufra trochę pieniędzy, ale zniknęły te pieniądze po mojej wizycie, no i jak się okazało, po prostu buchnąłem mu niechcący hajsy. Ale gra na szczęście daje nam możliwość zwrócenia mu tych hajsów i tym samym uczynienia dobrego uczynku, a nie jak nieraz w grach przez przypadek coś ukradniemy i jest, a chuj, zajebałeś mi te pieniądze, to ty jesteś tym złym. Także udało mi się je zwrócić, dałem mu wszystko, dzięki czemu dostaliśmy dość sporo, przynajmniej jak sądzę, do poziomu tej otwartej dłoni. Przy okazji dobyliśmy też poziom trzeci. Rozdysponowałem punkty w skaczącego tygrysa, dosłownie dwa poziomki mi się udało dobić. Zmierzamy w stronę bagien, gdzie najprawdopodobniej Gao się udał. I tutaj zatrzymałem się, żeby troszkę skrócić to, co się działo, z racji tego, że są tutaj jego przydupasy, a my wykorzystamy sobie złowrogi płomień, płomień znaczy się, a przy okazji wymieniłem z powrotem kostur na miecz.
Tiger.
A więc musimy stoczyć walkę z dość sporą ilością przeciwników.
Dire flame.
Odpalimy troszkę smoka. Chciałem wykorzystać atak obszarowy, żeby się ich troszkę wyzbyć.
Leaping tiger.
Dobra, wyssałem się z całego swojego chi.
Czyli daje mi to też informację, że moje płomienie oraz moje leczenie <laughs> korzysta z tego samego źródła. Kurwa. Dobra, trzeba powtórzyć walkę raz jeszcze. Postaram się ich najpierw wybić osobno.
Dire flame. Die. Leaping tiger.
Dobra, tym razem dość w porządku idzie. Chociaż moim zdaniem najlepiej szło pierwsze podejście.
Dire flame.
Pyk. I pyk. Zajebiście. Coś się odjebało. I patrzę prosto pod swoje nogi.
I am healed.
O, poprawiło się, udało się ogarnąć.
Quit crying, fool, or we will gut you like a...
Okej, są jacyś bandyci,
My poor Fen, what have you done to her?
więc pewnie spuścimy w pierdol.
Who's there? More of Gao's soldiers? I'm through hiding. The marsh is
Wolałbym się oddysponować na lepszą pozycję. Dobra, dajemy ze smoczka.
Leaping tiger.
Nowy ulubiony styl. Wydawało mi się, że ten płomień będzie gorszy, ale bardzo fajnie się sprawuje. Myślałem, że będę miał z nim, posiadając go, większe problemy, ale sądzę, że nie ma aż tak źle. A skorzystamy sobie ze źródełek, czy ze źródełka tak naprawdę. To, że posiadam miecz, wydaje mi się, że raczej nie zmieni mi wiele. Zmieniłem, tak jak wspominałem, kostur znowu na miecz, ale jak widać, no nie bardzo go korzystam. Skaczący tygrys i złowrogi promień to moje priorytety chyba, teraz bym powiedział. Dlatego też skupiam się w dużym stopniu na manie.
Gone. She's gone.
A więc tak, misję, którą mamy do wykonania, kojarzę. Prosi nas ziomek, żebyśmy odzyskali jego ukochaną Fen, o której bardzo troskliwie się wypowiada, że to jest jego kwiatuszek, że zaciągnął ją do roboty.
I am no common bandit. I've been hunted by far worse than you.
O ile się nie mylę, jest to roztropny Zu. Oczywiście mogę się mylić.
Hold your attack, young student.
Nie wiedziałem, że mamy tutaj... Znaczy tak, sądziłem, że są tylko dwie opcje, albo dobra, albo zła. Więc tutaj, jeśli odpowiem w ten sposób, mamy taką minę, taką dość, chyba bym powiedział, neutralną. Tutaj natomiast wygląda, jakby nasza postać była smutna, a tutaj oczywiście wkurwiona. Może te kąciki lekko źle zrobione, ale widać, że jest wkurwiona. Dobrze, kojarzyłem. Naszym towarzyszem jest roztropny Zu. O, są zwoje, może coś nowego się nauczymy.
Your quarry has based himself in the north. There are paths right and left, but I doubt one is any safer than the other.
Shouldn't killing outlaws yield some good silver? All I found is this troublesome creature, and she won't do a thing I say. Her last keeper trained her too well. If we can't get any work out of her, I want her cut and carved for tomorrow. If I have to be out here on Gao's little errand, at least I can be well fed. Look out! It must be more bandits! Get them!
Leaping tiger. Dire flame.
Leaping tiger.
No i bardzo gładko poszło.
Thank you for saving me. I was getting tired of catering to these fools. I thought I was saved when they killed the bandits that raided my husband's wagon, but these soldiers were no better. You have my gratitude. Fen? You have come this far for Fen. Did Hing send you here without even mentioning my name?
Oh dear, this will be unpleasant for someone.
I am Singhua. These animals made me cook for them, clean up their filth. And Hing sent you for the flower. I will kill him. No, but she is here. Oh yes, just over here. Let me present her to you. Fen, come!
Fen, my flower! You are safe. I knew this great fighter would save you. I couldn't leave without you. The cart needs your strength to pull it.
I am safe as well, Hing. Or did you forget I was missing?
Oh, there you are, my dear. I'm glad you did not come to harm.
But you are more concerned about the ox, I see. Gao? One of the soldiers said someone with that name is at a camp to the far north. Of course, he may have been speaking of someone more important. Perhaps the camp goat.
I prayed for your safe return, dear, but the cart will not move itself.
You will be lucky if I don't make you pull it while the ox rides. She is clearly important enough. Come, leave any of our stolen silver as reward for our savior. I value my own life at least that much. Someone has to.
Yes, dear.
Do I have to slaughter that thing for you to show me some attention?
No, dear.
Are you lying again?
No, dear.
Are you listening to me?
No, dear.
<laughs> Kojarzyłem tego questa, dlatego pozwoliłem sobie, mimo że jeszcze to nagrywam i jeszcze tego nie zrobiłem, ale wiem, że chcę to zrobić i tak zrobię, czyli pozostawiłem wam tego questa, żebyście sobie przesłuchali, bo moim zdaniem jest dość zabawny, nie jest jakiś tam mega
It looks like the soldiers Have taken control.
Jakoś mega zabawny, ale jest taki przyjemnie śmieszny.
Look, more
Dire flame. Leaping tiger. Meet your
What? Who?
Dobra, także wiemy, co się stało z naszą przyjaciółką. No, która to szczęśliwie dla niej uciekła. No i jednocześnie nieszczęśliwie dla niej z racji na to... Uuu, nice. I nieszczęśliwie z tego powodu, że uciekła, że trafiła do jaskini, gdzie są żabie demony oraz, no, ogry.
What is this? More bandits, but coming from the camp? Gao's let us get overrun.
Dire flame.
Get them!
Your turn. Heavenly wave. Leaping tiger.
Nauczyłem się w międzyczasie, powiedzmy, z opisów, że można wzmocnić swoje ataki przy pomocy ki. No, w tym celu wciskając po prostu E, a także w jednej z notek, że mogę zmieniać przeciwników w trakcie walki za pomocą tabu. Czy tam taba, zależy kto jak powie. Tak czy inaczej chodzi o to samo. O ten sam przycisk na klawiaturze. Więc obie informacje się przydadzą. No, zużywanie ki do walki, czy dodatkowe zużywanie ki do walki jest dość mało przyjemne, bo korzysta z niego i złowrogi promień. Promień, znowu promień, cały czas o promieniu. Płomień. To jest chyba latawiec albo maszyna latająca. Wydaje mi się, że tym będziemy mogli przechodzić po różnych lokacjach, ale to się okaże w późniejszych etapach, bo teraz nie jestem pewien. A ponadto... No coś tu jeszcze leżało? Chyba nie. A ponadto ten odcinek w tym miejscu będziemy kończyć, zanim wybierzemy się po naszą przyjaciółkę. W jaskini no, stoczymy kilka walk i chyba z demonami, i chyba z ogrami. No i sądzę, że również z Dao.
Jeśli ich pokonamy, Gwiazda Zaranna będzie wolna, bezpieczna, miejmy też nadzieję. Więc taki mamy plan na przyszły odcinek. A ten będziemy w tym miejscu kończyć. Dziękuję Wam za oglądanie. Miłego dzionka, miłego wieczoru. No i na razie. Hej!